Proste o podanych równaniach przecinają się w punkcie P. My musimy obliczyć współrzędne punktu P. Żeby to zrobić, to chyba najłatwiej będzie ułożyć układ dwóch równań z dwiema niewiadomymi z tych równań prostych i rozwiązać go. No i wtedy otrzymamy współrzędne punktu przecięcia tych prostych, czyli nasz szukany punkt P. No to napiszmy sobie pierwsze równanie dwa x minus trzy y równa się cztery, pod spodem drugie równanie pięć x minus sześć y równa się siedem. Bierzemy w klamerkę i rozwiązujemy dowolnym sposobem. Ja lubię metodę przeciwnych współczynników i ją tutaj można dosyć łatwo zastosować. Możemy pomnożyć sobie pierwsze równanie przez minus dwa i wtedy otrzymamy przy y współczynnik równy sześć i on się odejmie z tym współczynnikiem minus sześć w drugim równaniu, jak dodamy równania stronami. No to wykonajmy na początku to mnożenie. dwa x razy minus dwa to będzie minus cztery x, dalej będzie plus sześć y równa się cztery razy minus dwa to minus osiem. Drugie równanie przepisujemy bez zmian, pięć x minus sześć y równa się siedem. No i teraz możemy już dodać równania stronami. Minus cztery x plus pięć x to będzie jeden x, plus sześć y minus sześć y redukuje się, czyli po lewej stronie zostaje po prostu x. No i dodajemy jeszcze tutaj minus osiem plus siedem to będzie minus jeden. Teraz pozostaje nam do wyliczenia tylko y. No i y możemy obliczyć z dowolnego z równań. Weźmy sobie na przykład nasze pierwsze równanie i spróbujemy z niego wyliczyć y. Napiszmy, że z pierwszego równania wynika, że minus trzy y to się równa cztery minus dwa x. No i jeszcze podzielimy to równanie stronami na minus trzy, żeby wyszedł nam sam y. Y to się równa cztery minus dwa x podzielić na minus trzy. Może w taki sposób na razie zapiszę. No i teraz podstawiamy do tego wzoru pod x to, co nam wyszło, czyli minus jeden, czyli otrzymujemy, że y jest równy cztery minus dwa razy x, czyli razy minus jeden, podzielić jeszcze na minus trzy, czyli to się równa. W liczniku mamy cztery plus dwa podzielić jeszcze na minus trzy, czyli mamy sześć podzielić na minus trzy, to się równa minus dwa. Czyli ostatecznie możemy zapisać, że x jest równy minus jeden, y jest równy minus dwa. To jest rozwiązanie naszego układu równań. No i stąd wynika, że punkt P, punkt przecięcia tych prostych, ma współrzędne x-ową minus jeden, a y-ową minus dwa. No i to jest odpowiedź do tego zadania i taką odpowiedź mamy podaną w podpunkcie C.